Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku. Dziś zapraszam Was na przepis na pyszne drożdżówki z jagodami i z porzeczkami. Tak jak wiecie pewnie z poprzedniego filmiku, przepis przygotowałam odrobinę wcześniej. Zabrakło mi przywitania, bo on miał być troszeczkę inaczej opublikowany, ale że wyszłoby wtedy ponad półtorej godziny, więc stwierdziłam, że przepis będzie w oddzielnym filmiku. Także teraz Was serdecznie zapraszam na oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i że chętnie skorzystacie z przepisu. Zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam, życzę cudownego dnia, miłego seansu i do zobaczenia w kolejnym vlogusiu. Pa! Do wykonania drożdżówek będziemy potrzebować 550 gramów mąki pszennej, także mąkę odważam. Mam już przesianą. Będą pyszne drożdżówki. Mam nadzieję, że wyjdą. Ale ciepło jest, to drożdże będą szybko pracować. Ciepło, nawet można powiedzieć, że gorąco. Jeszcze troszkę. Jeszcze gram, dobra. Ok, jeszcze będziemy potrzebować na podsypanie stolnicy, ale to dopiero później. Więc mąka przesiana, około 80 gramów cukru. Wyjdzie tak około pół szklanki. I proponuję nie dawać więcej, bo jeszcze jagody będą słodzone. 20 gramów świeżych drożdży. 80 gramów masła. Masło należy roztopić. Jedną szklankę mleka. Ja tutaj od razu się wytłumaczę, że to jest półweczka, więc dlatego dodaję dwie miareczki, ale ogólnie 250 ml ciepłego mleka. Mleko należy podgrzać. Oczywiście będziemy potrzebować również szczyptę soli, ale to już na sam koniec.
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Zaczyn bardzo ładnie wyrósł, podwoił, potroił swoją objętość. No i teraz przechodzimy do wyrabiania ciasta, czyli wiadomo, zaczyn do mąki. Wygarniamy, żeby tutaj nic nie zostało. Mleko, pozostała część cukru, 2 jajka, szczypta soli, o tym zawsze zapominam, żeby sobie wziąć, szczypta cukru i na sam koniec w trakcie ubijania będę dodawać roztopione masło. A teraz zabieram się już za wyrabianie ciasta.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the
Ok, ciasto wyrobione, bardzo ładne, nie klei się w ogóle. Troszeczkę mleka dolałam, bo miałam wrażenie, że było jakieś takie bardzo gęste, więc dosłownie 2 łyżki mleka dolałam ponadto. I teraz ściągam z haka, zostawiam do wyrośnięcia na 1 godzinę.
hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Ciasto rośnie, a ja zabieram się za przygotowanie owoców. 250 g jagód lub mieszanki, na przykład jagód i czarnej porzeczki lub dowolne inne owoce, jakimi akurat dysponujecie. Do tego skórka otarta z jednej cytryny. Przypominam, że cytrynę należy dokładnie wyszorować, sparzyć, wyszorować, sparzyć.
The night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from
Jedna łyżka soku z cytryny, reszta pójdzie na lukier.
the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running.
Około 2 łyżek cukru, może być mniej, jeżeli wolicie mniej. Oraz jedna łyżka mąki ziemniaczanej. No dobra, dodam ociupinę więcej. I mieszamy dokładnie. Można było jednak mniej tej mąki dać ziemniaczanej, ale już trudno, teraz to już nie będę wbierać.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
To jest ten nowy gadżet zakupiony w Wolford. Chyba dobrze zapamiętałam nazwę sklepu. I to jest taka szpatułka do wyciągania ciasta drożdżowego. A co ja Wam ostatnio powiedziałam, to powiem Wam, że nie wiem, ale właśnie Chyba to Ania napisała właśnie, że to jest bardziej do wyciągania. Można właśnie wyciągnąć, o, bardzo fajnie wszystko odeszło na raz. Albo można właśnie sobie dzielić później tą szpatułką ciasto drożdżowe. Także moje ciasto drożdżowe bardzo ładnie wyszło. Oczywiście należy go odpowietrzyć, tylko że nie wgniatamy już tej mąki, bo mąki jest dość sporo, widzę, że wystarczy, a chcę, żeby były fajne i takie pulchne. Muszę sobie większą tą stolnicę silikonową zakupić, bo ta jest taka troszeczkę mała. Ona ma tylko jakieś 35 do 38 cm tutaj wielkości. No, troszeczkę takie ciasto mi nie bardzo wyszło, za mało tego mleka dałam, ale no trudno.
Ktoś tu ma ochotę na moją bułę z jagodami. Ach, bym zjadła, prawda, Meluniu? Och, jakbym zjadła. Jakie ona będzie jadła pyszności, a ty nie, prawda? Nie, Meluniu, tobie nie wolno. Nie wolno, zaraz będzie kolacja dla Meluni, a tego Meluni nie wolno. Co by ludzie powiedzieli, jakby Melunia zjadła tak? A, i druga koleżanka też tutaj. Ej, koleżanka. Druga koleżanka jest tutaj. Ciągnie Melunię za ogon. Leży na moim tym i zaraz mi zrzuci ładowarkę. Kochana, a leżej sobie miejscóweczkę. Proszę stąd iść. Jedna i druga, już. Jak zwykle. Dwa sępy wkoło mnie. Co, sępico? Nie ma. Nie ma, nie ma, sępico. Proszę zejść z łapy. Nie. Sio. A co ty tutaj masz? Bo to nie był jakiś kleszcz. Nie. O, nie wiem, czy to zdjęłam. Sio. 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 No przepraszam was bardzo, ale muszę poodganiać te moje sępy dwa. O, widzicie, co ona robi? Jak ona by chciała tą bułę z jagodą. Z jagodą bułę by chciała. Ale dziewczyny, tutaj nie rozmawiamy teraz, bo ja rozmawiam z naszymi widzami, a w sumie to mówię do naszych widzów, ponieważ oni mi dopiero odpowiedzą za kilka dni.
Dobra, dzisiaj już Was nie zadręczam widokiem tarasu ciemnego. Dzisiaj przychodzę z testem, ale nie wiem, czy mi ta koleżanka da zrobić test mojej buły. Teraz muszę umyć, pójść ręce, tak? Idę umyć ręce, a ty nie rozrabiasz, tak? Zaraz Antoni da ci jeść, poczekaj. Okej, sępice poszły jeść do swojej miski, więc mogę teraz na spokojnie robić test mojej buły. Pyszota. Lekko kwaśna, idealna. Nie wiem, czy nie będzie mojej rodzince smakować, bo nie jest aż tak bardzo słodka. Chociaż dałam im tutaj dość dużą ilość lukru. No i jeszcze zrobiłam im posypkę z czego? No, z kruszonki. <laughs> Wyleciało mi z głowy. Ale jagody są dość kwaśne, bo dodałam sok z cytryny. Rewelacja. Jak jeszcze macie dostęp do jagód, chociaż nie wiem, czy jeszcze są dostępne, to polecam zrobić. Albo nawet i z samą porzeczką, bo też jest pycha.